Bardzo dziękuję, moi drodzy. Pawle Berkowicz, wielkie brawa raz jeszcze. A teraz, moi drodzy, głos zabierze radomianka, poseł do Parlamentu Europejskiego, która jest naszym głosem zdrowego rozsądku w Brukseli. Bezkompromisowa i ostra w starciach z brukselskimi biurokratami. Zawsze w obronie polskiego interesu. Drodzy Państwo, przed Państwem Ewa Zajączkowska-Hernik.
Ile czasu?
No ze trzy, trzy, cztery.
Wow, dzień dobry Radom! Bardzo mi miło Was tutaj widzieć w moim rodzinnym, kochanym mieście, w którym się urodziłam i w którym żyję i mieszkam po dziś dzień z małymi przerwami na wyjazd do Brukseli albo do Strasburga. Szanowni Państwo, przyznam szczerze, że jestem ogromnie wzruszona. To jest niesamowite widzieć Was tylu na spotkaniu w ramach trasy Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć, w ramach najlepszej trasy prezydenckiej w Polsce, najlepszego kandydata na prezydenta, który jako jedyny wreszcie ma szansę przełamać duopol popisu, bo chyba wszyscy, jak tutaj jesteśmy, mamy dosyć duopolu popisu, mamy dosyć PiSu i Platformy, którzy się wymieniają e, rządami, raz rządzą jedni, raz rządzą drudzy, raz rządzi Platforma, raz rządzi PiS i tak na zmianę od dwudziestu lat, ręka rękę myje, my nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Dziel i rządź to są ich główne doktryny polityczne, którymi się kierują i którymi napuszczają nas na siebie, którymi próbują nas skłócić i próbują nam odwrócić naszą uwagę od tego, co jest w Polsce i w polityce najważniejsze, bo kiedy oni nam robią wrzutki w mediach, żebyśmy zajmowali się duperelami, w międzyczasie za naszymi plecami głosują nad szkodliwym prawem, które uderza w nasze bezpieczeństwo, w naszą gospodarność, w naszą gospodarkę, w nasz potencjał ekonomiczny i w nasz potencjał polityczny. I szanowni Państwo, ja chcę Polski normalnej, chcę Polski bezpiecznej, chcę Polski dumnej, bogatej, silnej bogactwem obywateli, a nie unijnych pieniędzy. I żeby to się stało, musimy wreszcie dokonać zmiany. I żeby dokonać tej zmiany, mamy niepowtarzalną szansę właśnie osiemnastego maja, kiedy możemy zagłosować na kandydata, który ma szansę przełamać duopol popisu. Tym kandydatem jest oczywiście Sławomir Mentzen. Mamy szansę na przełamanie duopolu, mamy szansę na zmianę, na nową jakość w polskiej polityce, na świeżą krew w polskiej polityce. Jako Konfederacja pokazaliśmy Wam, szanowni Państwo, że stoimy po Waszej stronie. Stoimy po stronie Polaków, którzy chcą właśnie tej normalności, chcą, żeby Polska była krajem dumnym, żeby Polska była krajem podmiotowym, żeby była traktowana na, euro, na arenie międzynarodowej godnie, normalnie jako państwo podmiotowe, ponad głową którego nie zapadają strategiczne decyzje, bo my jako Polska powinniśmy właśnie w tych strategicznych decyzjach brać udział. Tylko że nasze pseudoelity bardziej są skoncentrowane na tym, żeby budować swój prywatny majątek, żeby Łechtać swoje ego europejskim blichtrem, żeby jakiś euro, mm, eurokrata w Unii Europejskiej powiedział: super Rafał, świetna robota, Donald, dajesz sobie świetne, świetnie radę, Mateusz, świetnie, przyjmujesz Zielony Ład. I tak sprzedają naszą suwerenność kawałek po kawałku, nasze bezpieczeństwo, nasz potencjał, wszystko to, co mamy w Polsce dobrego, wyprzedają, żeby tylko zbudować samych siebie. I my tego nie chcemy i wierzę, że wy tak samo jak my macie tego dosyć. Pokazaliśmy jako Konfederacja, że stoimy po waszej stronie, że bronimy naszych interesów jako Polski, jako Polaków, że bronimy interesu Polski w takim kontekście, że odrzucamy szkodliwe prawo, a to, co jest dobre, staramy się przyjąć, żeby ułatwić nam i wam życie. Po prostu, żeby w Polsce dało się prowadzić biznes, żeby w Polsce, tak jak powiedziałam, już było bezpiecznie i tak dalej. Więc pokazujemy, że stoimy po stronie Polaków, że Konfederacja jest tą właśnie siłą, która jest nową jakością w polskiej polityce i musimy tą zmianę kontynuować. Jesteśmy tym ugrupowaniem, które pokazało, że jest możliwa zmiana, jest szansa na zmianę, tylko musimy jej chcieć. Musimy wreszcie pokazać duopolowi POPiS czerwoną kartkę, musimy pokazać, że skończył się czas ich rządów, że czas ich odesłać na emeryturę, czas ich posłać w jasną cholerę, żeby się od nas odczepili raz na zawsze, żeby już nie mieli wpływu na nasze życie, bo ileż można. Ileż można popełniać ten, ten sam błąd i liczyć na inny rezultat. Dlatego musimy postawić na kogoś zupełnie nowego, kogoś spoza układu POPiS. Niech oni sobie kiszą się w tym swoim sosie, a my będziemy walczyć o normalną Polskę. Teraz na tapecie jest głośny temat centrów integracji cudzoziemców. Co zrobi Witkowski? Myślicie, że tego centrum nie wybuduje? Zaszantażują go, że nie dostanie unijnych pieniędzy i od razu to zrobi. Jeżeli chcecie przekonać się, czym się rząd, kończą rządy Platformy Obywatelskiej, no to spójrzcie na Radom. Przecież Radomiem od wielu lat rządzi Platforma. I jesteście z tych rządów zadowoleni? Z Witkowskiego? Z tego prostaka frysztaka? No dajcie spokój. Dosyć już. Dosyć. Czas ich posłać na emeryturę, czas ich posłać w jasną cholerę. Niech zejdą ze sceny politycznej, dadzą nam święty spokój. Wtedy Polska będzie krajem dumnym, bezpiecznym, bogatym i przede wszystkim normalnym. Nie chcemy tej całej lewackiej ideologii tutaj w Radomiu, nie chcemy lewackiej ideologii w całej Polsce. Dlatego, żeby postawić temu wszystkiemu tamę, musimy iść na wybory, bo nasz głos ma znaczenie. Każdy głos się liczy w tych wyborach, dlatego osiemnastego maja idźcie na wybory i zagłosujcie na Sławomira Mentzena. Wybór jest prosty, jasny i klarowny. osiemnastego maja głosujemy na Sławomira Mentzena. Zaufaj dobrym radom. Pozdrawiam!